Noc zbliża się łagodnie, a oddech staje się spokojny i równy. W ciele pojawia się ukojenie, jak miękki koc. Widzę, co dziś poszło dobrze i co zostało zrobione z sercem. Uznaję swoje starania i jakość obecności w tym dniu. Doceniam małe decyzje, które budowały porządek i jasność. Zauważam chwile, w których pojawiła się cierpliwość, uważność i ciepło. Pozwalam, aby ten dobry ślad został we mnie na noc. Wypowiadam szeptem jedno zdanie uznania. Dobra robota. Czuję, jak serce robi się lżejsze, a umysł przechodzi w odpoczynek. Noc zbliża się łagodnie, a oddech staje się spokojny i równy.